Ze studia Voice House Technologicznie in Brief Jarosław Kuźniar. Doszło do największego wycieku danych w historii ludzkości. Ujawniono nawet 16 miliardów rekordów zawierających dane logowania do największych usług internetowych świata. Wśród nich kont Apple, Google, Facebooka, Microsoftu, PayPala czy Netflixa. Także do serwisów takich jak Discord, Telegram, GitHub czy stron rządowych. Dane pochodziły z urządzeń zainfekowanych złośliwym oprogramowaniem typu InfoStealer, które automatycznie wykrada hasła i dane logowania. Nielegalnie opublikowano nawet 30 zestawów skradzionych danych. Największa baza zawierała ponad 3,5 miliarda rekordów. Skradzione dane mogą posłużyć do ataków phishingowych i prób przejęcia kont. Eksperci od cybersecurity mówią, że tak duży wyciek to nie przypadek, a celowe działanie, które wykorzystuje słabości systemów i usług. Powtarzają, żeby zawsze wybierać silne i unikalne hasła oraz korzystać z uwierzytelnienia wieloskładnikowego i menadżerów haseł. Polska, Estonia, Litwa i Łotwa złożyły do Komisji Europejskiej wniosek dotyczący budowy gigafabryki AI, informuje polski resort cyfryzacji. Polska jest liderem konsorcjum, a złożenie wniosku to pierwszy etap procesu i formalne zgłoszenie do inicjatywy. Zgodnie z obecną propozycją bałtycka gigafabryka AI miałaby powstać w Polsce w maksymalnie dwóch lokalizacjach. Ma być zaprojektowana z myślą o wspieraniu rozwoju, trenowania i wdrażania bardzo dużych modeli językowych i aplikacji AI. Elementem inicjatywy jest także rozwój polskich i bałtyckich modeli oraz integracja generatywnej AI z narzędziami administracyjnymi. Proponowany budżet projektu to 3 miliardy euro. Budowa bałtyckiej gigafabryki AI w Polsce to element unijnej inicjatywy Invest AI. Szefowa Komisji Europejskiej ogłosiła ją w lutym tego roku. W ramach projektu mają powstać w sumie 4 duże centra danych AI o potężnej mocy obliczeniowej. Unia przeznaczy na to 20 miliardów euro. Iran prawie w całości stracił dostęp do internetu. Ograniczenia w łączności z siecią wprowadziło Krajowe Ministerstwo do Spraw Komunikacji. Oficjalną przyczyną decyzji jest chęć ochrony obywateli i ich własności przed cyberatakami Izraela. Rząd zapewnia jednak, że ograniczenia są tymczasowe i kontrolowane. Koniec cytatu. W odpowiedzi na ograniczenia w dostępie do sieci mieszkańcy Iranu masowo zaczęli korzystać z usług VPN, czyli wirtualnych sieci prywatnych. Popularność tego typu wyszukiwań w Google wzrosła na terenie Iranu o ponad 250%. Z kolei popyt na usługi VPN wzrósł o ponad 700%. Co istotne, usługi VPN są w Iranie oficjalnie zakazane. Wymiana ognia między Izraelem a Iranem trwa od 13 czerwca. Do czasu powstania tego briefa odnotowano jeden poważny cyberatak w Iranie. Ofiarą padł jeden z najstarszych banków w kraju. W związku z tym wystąpiły problemy z dostępem do kont, wypłatami z bankomatów i transakcjami kartą.
Utraty dostępu do internetu boi się także Europa. Według najnowszej analizy serwisu Politico USA mają techniczne możliwości odcięcia naszego kontynentu od sieci, bo Unia Europejska jest niemal w pełni zależna od amerykańskich usług chmurowych. Tylko trzech amerykańskich gigantów odpowiada za ponad 2/3 rynku chmurowego Unii. To Amazon, Microsoft i Google. Politico opiera swoją analizę na przypadku prokuratora generalnego Międzynarodowego Trybunału Karnego. W maju Microsoft odciął mu dostęp do poczty elektronicznej po tym, jak Trybunał wydał nakaz aresztowania premiera Izraela. Działanie Microsoftu było następstwem sankcji, które Waszyngton nałożył na Trybunał. Jednocześnie Politico podkreśla, że udział Europy w globalnym rynku mikroprocesorów spadł do 10%. To oznacza, że Unia ma ograniczone możliwości, żeby samodzielnie wytworzyć potrzebne usługi, a to czyni ją podatną na politykę Białego Domu. Na początku drugiej kadencji prezydent Trump zapowiedział także kontrolę regulacji, które określają relacje amerykańskich firm z Unią Europejską. Sztuczna inteligencja może ogłupiać. Tak wynika z najnowszych badań naukowców z MIT. Przeprowadzili eksperyment, w którym trzy grupy uczestników miały napisać esej na zadany temat. Pierwsza grupa pisała go samodzielnie, druga z pomocą wyszukiwarki internetowej, a trzecia z pomocą czata GPT. Wyniki są jednoznaczne. Ostatnia grupa, ta korzystająca z AI, miała wyraźnie najniższą aktywność mózgu w porównaniu z dwiema pozostałymi. Badacze stwierdzili także, że to grupa korzystająca z AI najgorzej radziła sobie z zapamiętywaniem własnych tekstów i była najmniej zadowolona z efektów swojej pracy. Najwięcej aktywności mózgowej wykazali uczestnicy, którzy pracowali samodzielnie. Naukowcy podkreślają, że korzystanie z narzędzi AI może wiązać się z tak zwanym długiem poznawczym. Osoby polegające na botach coraz rzadziej angażują się intelektualnie w wykonywaną pracę i przestają samodzielnie analizować i rozumieć informacje. To było Technologicznie in Brief od Voice House. Polecamy się zawsze rano na kanale Jarosław Kuźniar in Brief, wszędzie tam, gdzie lubicie słuchać podcastów. W aplikacji Voice House Club znajdziecie także dodatkowe audycje, które pomagają się rozwijać. W każdym z podcastów od Voice House czekamy na Ciebie. Każdy Twój komentarz, każde Twoje pytanie pozwala nam wiedzieć, czy trafiliśmy z tematem. Dołącz do nas, rzucaj wyzwania, stawiaj wątpliwości. Swoje opinie usłyszysz w kolejnym programie. To bardzo pomaga nam się rozwijać. Dziękuję.